Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Forza Horizon pięć, pierwsza część poradnika do playlisty festiwalowej Lato, Pora deszczowa, seria pięćdziesiąt pierwsza. Zaczniemy sobie od wyzwania fotograficznego i tym razem musimy sfotografować golfa w odpowiedniej miejscówce. Zaraz sobie wybierzemy tą furkę i udamy się do tej miejscówki. Ok, czyli zobaczmy, jakiego golfa musimy. Z dwa tysiące dziesiątego Golf R.
Welcome back, Loco.
To jest ten. Dodatkowo też warto wspomnieć, że mamy naprawdę bardzo udany polski survival horror, który jest osadzony nawet w Krakowie, w Polsce, co jest jeszcze bardziej ciekawe. No, gra jest niesamowita, mnie pochłonęła. Polecam sprawdzić serię, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Naprawdę kozak. Okej, teraz musimy udać się tutaj. Dlatego też i tyle <laughs> odcinków od razu wpadło na mój kanał z tej gry, bo nie, nie mogę się powstrzymać, po prostu nie mogę przestać grać. Gra jest trudna, wkręcająca i fajna, jest dużo polskich akcentów. Czas, y, okej, teraz może poszukiwanie skarbów. Zupełnie niechcąco. I musimy zaliczyć strefę chyba pomiarową.
Ok, chodzi tu o strefę pomiarową, dokładnie o tą strefę pomiarową, treble. Niestety muszę poinformować, że miałem dosłownie sekundową przerwę w dostawie prądu, odcięło mnie na chwilę i druga część do końca już poradnika straciłem cały materiał, dlatego postaram się streścić szybko co i jak, pokazując samochody, jakie użyłem i tuningi, jakie zastosowane mam, żeby poradnik dalej był przydatny.
Turn around when it is safe to do so.
Po zaliczeniu tej strefy pomiarowej skarb ukazuje się nam tutaj. I trzeba tylko podjechać tutaj pod ten słup. Jest dokładnie pod tym słupem. Dobra. Teraz tak. Do strefy driftu polecam furkę, już pokazuję. Z formuły drift. Tą z tuningiem S dwa dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Nawet pokażę tuning, może ktoś chce użyć. Bardzo dobra furka, aczkolwiek do driftów można używać różne furki, w jakiej każdy się czuje najlepiej. No niestety czasami tak się dzieje, że <laughs> natura gdzieś piorun uderzy czy coś i dosłownie na sekundkę odetnie prąd, ale ja już tracę w ten sposób materiał. Ok, czyli tak, to jest dokładnie ten tuning. Wpisujemy sobie autora, wyszukujemy i mamy ten tuning. Ok, teraz do, do mistrzostw w dodatku Hot Wheels zastosowałem tą furkę Dodge'a Vipera, dwa tysiące trzynasty rocznik, S R T. I już pokazuję do niej tuning. Świetna furka, bardzo dobrze się prowadzi, hamulce bomba, normalnie takie kozak, że, że naprawdę trzeba się przyzwyczaić na początku.
I to jest ten tuning. I tak jak poprzednio wpisujemy sobie autora, wyszukujemy i mamy dokładnie ten sam tuning. Ok, teraz tak. Później wróciłem do Meksyku kolejny raz i zaliczyłem zadanie cotygodniowe. Bardzo łatwe zadanie. Mercedes-Benz S L K. Yy, I to jest, yy, nie, to, to jest A M G, musi być Benz. To jest ta furka. Tutaj nie wymaga ona jakiegoś specjalnego tuningu i pierwsze, pierwsze wyzwanie to było trzeba po prostu poprowadzić tą furkę. Drugie wyzwanie było chyba związane ze zrobieniem jedynie zdjęcia. Później musieliśmy zdobyć dziewięć gwiazdek na fotoradarach. To też bardzo proste, możemy zaliczyć sobie na jednym fotoradarze dowolnym. I w kolejnym zadaniu y, było trzeba sto tysięcy punktów zdobyć. Tutaj polecam zawsze miejscówkę Solary, bardzo szybko można tutaj nabić. I to byłoby tyle w zadaniu cotygodniowym. I jeszcze zaliczyłem tutaj znak ostrzegawczy. Pokazuję już furkę. Jedna furka tylko tam jest dostępna, Mercedes-Benz z dwa tysiące trzynastego i pokazuję już tuning do niej. To jest ten tuning. Jeżeli materiał okazał się pomocny, zostaw lajka, zostaw komentarz, zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.